I dzisiaj mam skina Zoe, tak, to jest mój prawdziwy skin, a to jest Basia. Przywitaj się. Przywitaj się.
Bubu.
<laughs>
Bubu.
No, przywitała.
Siema.
Dobra, przywitała się. Teraz nie wchodź do windy jeszcze, nie?
Jej!
Nie! Wychodź z tej windy.
Co to za debil?
Wychodź z tej windy.
Zabił mnie debil.
Dobra, tego nie było. E, widzowie nic nie widzieliście. E, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w windę M Demon Huntrix.
Gówno. Jakieś gówno.
Zabiję cię zaraz i nie będzie, zaraz się rozłączę i nie będziesz na filmie.
Eee!
No to cicho bądź. I chodź tu. Tak, to mój prawdziwy skin Zoe. Jeżeli ktoś nie oglądał, bardzo polecam obejrzeć, bo mega fajny. Na przykład tobie też polecam.
Nie. Mi się nie chce oglądać.
Nie było tego. Dobra, chodź do windy. Chodź do windy. O, tutaj mamy zgadywać postać. To jest Rumi. To jesteś ty. Gdzie jest Rumi?
Mi się nie chce wpisywać.
O, to, ale tutaj to są przyciski. Tutaj mamy... Tego ptaka nie pamiętam, nie pamiętam imienia. To jest Rumi.
Limu.
Rumi. A to, to czekaj.
Mama!
To czek, nie, to była ta zastępcza i nie pamiętam oczywiście, jak zawsze.
Mama Lumi? Co to jest? Co to za debil?
Nie wiem. To jest Mira. To jest Rumi.
Rumu.
Dobra, mamy odgadnięte.
Jej! Ui! Aha, nie mogę skoczyć. Fuck.
Łe. Jesteśmy z zespołu Golden, tylko oczywiście brakuje mi, tylko brakuje Miry.
Well, o jest Rima, Ri, Mira.
Jest Mira, tylko w wersji normalnej, a nie mini. Dobra, idziemy do kolejnego. Jeżeli wam się odcinek spo-, spodoba, to zostawcie dużo łapeczek w górę i subskrypcję.
Dużo, czyli jedną.
Co? Co to jest? Um.
Padanie.
Aha, a nie! Dobra, ja nic z tego nie rozumiem. Jeszcze raz wchodzimy do windy, bo ja nic z tego nie rozumiem. Gdzie jest? Gdzie jesteś, Wiktoria? Mamy tu Polaka, okej.
O nie, tylko nie Polacy!
Nie gramy z Polakami, nie będziemy pi-, Gramy z Polakami, nie będzie pisania.
Tylko nie Polacy!
Ale gramy z Polakami.
My nie lubimy Polaków, pamiętaj. Polacy są niefajni.
<laughs> Ale Jezus Maria, ale ja... Ale ja em, lubię Polaków, jak są mili po prostu. A jak są niemili, no to są debile.
Ja znam osobę, która jest bardzo miła i jest Polaką, Polką.
No właśnie. A ja znam osoby, znaczy nie, ch-, nie chcę już... E...
Oj to!
Co?
<laughs> Czyli mój kot.
Bro. Do filmu, mam nadzieję, że jak Ania, moja najlepsza przyjaciółka, zainstaluje Roblox, Robloxa, to namówię ją, żeby obejrzała Demon Huntrix i będzie Mirą. Co ty na to? No, to będzie trio. A nie, du, a, a nie duo. Du, nie pamiętam nazwy. Dobrze, że nie sol.
Widzowie! Widzowie! Piszcie w komentarzu Julcia kocha Namciu.
Piszcie w komentarzach Julcia kocha Zoi od dzisiaj.
Julcia kocha B.
Zoi. O! Moje, moje coiny, to są moje coiny, coiny. Ja chcę tego coina.
Moje.
A! Ten demon!
Co ty robisz na
To ten demon!
Demon!
Coiny!
Dalej, demonie.
O, oddaj mi mojego coina! O nie, ślepy zaułek.
Siema, Zoe!
Siema, Rumi!
Siema!
Widzowie, piszcie w komentarzu, kto ma, kto może, kto ma zostać Mirą, albo kto lubi Mirę, to dodam tą osobę. Kto, co, kto chce być Mirą? Piszcie w komentarzu, to dodam tą osobę i oczywiście nick.
No.
To kto chce być Mirą, będzie w naszym teamie. Bo kto, bo my dzisiaj wybi-, czekaj, jeszcze raz. Zrobimy taką krótką reklamę, co ty na to?
Jaką?
Dobra, taka reklama, że my poszukujemy em, trio, bo my jesteśmy dwie ogólnie. Em, I teraz i widzowie będą pisać...
O, twój ukochany tygrysek.
O, no. Aha. Dobra, reklama. Mm, piszcie w komentarzach, kto chce wyglądać jak Mira, to niech sobie kupi takie po prostu, o takie, to takie zdjęcie Miry jest, jak ktoś kojarzy i lubi, to mm, i żeby było mini, może być nawet duże i wtedy,
Ale fajnie by było, jakby była mini.
no fajnie by było, jakby była mini, ale jeżeli będzie duża, no to zaakceptujemy i wybierzemy jedną osobę, która em, napisze najfajniejszy, em, jakby, no najfajniejszy komentarz, żeby, bo wtedy zrobimy sobie trio i będziemy grać z tą osobą.
O mini. Komentarz. Tylko ta osoba ma być miła, nie może być toksik.
Dobra, ma być osoba miła, a i żeby to była dziewczyna, bo chyba chłopak nie będzie się przebierać za dziewczynę. Bro.
Prawda?
<laughs> Dobra, taka właśnie to jest taka...
Ale ja kiedyś miałam takiego kolegę, kiedy jak był babą na Robloxie.
Dobra, nieważne, reklama jest. Nasza reklama.
Naszo pi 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 pi. Julcia kocha tą reklamę. A, no ja chcę tam wrócić. Ja chcę napisałki mojej.
Wiem, dobra, my mówię, że to... O, co to jest? Zagraj w grę z nami. Coiny! Moje coiny! Bro.
Coiny! <laughs> Ja chcę moje coiny! Coiny! No i kto napisze najfajniejszy komentarz, wybierzemy tą osobę i oczywiście poproszę nick, żeby był. To wtedy dodam tą osobę i będzie z nami grać w wolnym czasie.
I będzie mogła z nami gadać.
No, jeżeli ma WhatsAppa oczywiście i jeżeli będę m- mogła dodać tą osobę.
To polecam zainstalować.
Tak, polecamy zainstalować WhatsAppa. Co to? Co, co tu się odwala?
To co? To jest chyba ten król demonów.
No.
Nie oglądałam, ale...
Aha, już wiemy, tutaj będziemy walczyć z tym królem demonów. Tutaj będą, jak będą platformy, to musimy na nie wejść, bo będzie lawa. Lawa, wejdź na platformę. Widzisz, już połowa zginęła.
Bro.
Ja jestem tutaj z Mirą, znaczy Zoi jestem, dwie Zoi są. Teraz będzie skakanka chyba.
Podróba!
Podruba moja, ja, ja byłam pierwsza. Oho, ona przyspiesza.
Laga miałam. Fajnego laga miałam, co nie?
<laughs> Fajnego, no.
Mega fajny lag.
Ja sobie skaczę. U mnie się ona zacięła. Dobra, żyję.
Ej, ja też żyję, bo się odrodziłam.
Elo. Bro. O!
Chodź!
Bro, ludzie.
Znowu ktoś umarł. Z.
Debile. Czemu słyszałam dźwięk Endermana?
Ja też słyszałam i nie wiem.
Dobra.
Co to jest?
Skakanka taka. Chyba to omija. Czekaj, ja w to weszłam. Jak... Ja mam lagi. <laughs> Odr...
A ja też byłam.
<laughs> Ja też dedłam. Odradzamy się za ile... A nie, już nie można. Łe.
Bo...
No to fajna reklama była? Fajna była reklama?
Nie.
Bro. Ej, ja, ja?
O, znowu to!
Coiny, coiny, coiny. A, to ta skakanka będzie, dobra.
Błojny! Błojny!
Ja sobie skaczę, bo ja mam lagi i widzowie to widzą jakby co. Okej.
Nie!
Że mi ta skakanka czasami w miejscu stoi, to widzowie będą widzieć, bo ja przez no nagrywanie mam po prostu.
Aha.
O, teraz w drugą stronę, okej. Aha, nie skoczy.
Ja nie lubię.
Aaa! Dedłam!
Ja prawie dedłam przez to.
Dobra, nie odradzamy się.
No, no właśnie wybierzemy takie trio i no. Będziemy sobie razem grać, więc będę czekała. I żeby widzowie chociaż...
Dedłam.
Aha, żeby widzowie obejrzeli, postara, postaram się to zmontować, bo ja często nie montuję, bo jestem w to słaba. I tak, przyznaję się, nie umiem montować.
Dlatego Julka zawsze nie montuje.
No właśnie, ale postaram się. O, to będzie taki wyścig, dobra. Whee!
Bierzemy kulkę ze sobą.
I!
Nie, no kulka z kulki.
Moja podróbka prowadzi. Moja podróbka jest... O! O, teraz ja, teraz ja prowadzę.
Trudno.
Coiny! Coiny, coiny! Coiny moje! Coin!
Moje, moje.
Moje, moje!
Ej, ale to jest mój fajny, podróba.
Podróba mo... <laughs>
No nie! We are the horses.
We are humans.
We are humans. And humans are spierdala.
Nie chyba we are not humans. We are horses. And horses are... I cofamy się.
Moja koleżanka jest koniem.
<laughs>
To się zachowuje jak koń.
Jezus, ja z tobą nie wytrzymam, wiesz?
Ale nie mówiłam o tobie.
Wiem. A o której?
Właśnie mojej podróbce.
Aha, twojej podróbce, okej. Jej, jestem sama, fajnie. Cofamy się. Czemu ty wyszłaś z gry?
Bo nadal miałam tego skina.
Aha, okej.
Wywalczę tam kulkę!
<laughs> O, o, red light, green light.
Red light, green light, twoja stara.
Ci, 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 cicho, bo ja nie słyszę. Kotek! Jest nawet z tą doniczką, co zawsze przewracał. Red light.
Widzowie, mam pytanie.
No, widzowie, no. Słuchamy pytania Basi. Gadaj.
Czemu jestem głupia?
Nie słuchajcie jej, ona gada pierdoły jakieś.
Nawzajem.
Udław się jajem.
Dzięki. Też niech się udławiają. Bo nie chcę już żyć.
No weź, przestań, nie będę miała z kim, nie będę miała wtedy z kim grać i nie będzie trio.
Będzie kupo. Kupo pospolito.
O, mamy tutaj um, Rumi, tylko że w tej piżamce takiej.
Ciuciu. Czemu na niego nie można wejść? Julcia, to prawda, że kochasz tego tygryska?
Nie kocham, ja kocham Zoi.
A Ruby?
Szukamy Miry, tak jak w reklam...
A Mirę?
Co?
A twoją starę? A twoją mamę?
Kocham.
No to właśnie, kochasz. Ona nawet kocha swoich hejterów.
Nie kocham.
Ale lubisz.
Bro. Nie lubię hejterów, nie lubię, jak ktoś mnie wyzywa, nie lubię, jak ktoś jest agresywny według mnie.
A ja nie lubię swojego życia i nie lubię wszystkich oprócz... Znaczy nie, czego, ale... Ciebie to akurat lubię. Ty moje kocie.
Chyba mnie wywali, wiesz?
Jak ciebie wywali, to zostaniesz w
<laughs> Chyba mnie jednak wywali, bo nie mogę gadać przez voice chat. Wywaliło mnie! Widzowie, chyba zakończymy ten odcinek, bo zaraz dostanie, bo zaraz dostanę lanie od e, Basi, więc pa pa!
Nie dostaniesz lania od Basi.
No pożegnaj się, kończymy ten odcinek, bo mnie wywaliło.
Nara!